Aktywność fizyczna i zdrowa, odpowiednio zbilansowana dieta są kluczem do zachowania dobrego samopoczucia i sprawności fizycznej przez wiele lat. Zarówno dotyczy to osób młodych, jak i seniorów, czyli osób powyżej 60 roku życia. Czy dieta osób powyżej 60 roku życia powinna się w jakiś diametralny sposób różnić, czy też odbiegać od diety osób młodszych? Nie do końca. Są oczywiście pewne dodatkowe zalecenia, na które należy zwrócić uwagę, ale pamiętajmy o tym, aby nasza dieta była urozmaicona, aby minimum jeden posiłek dziennie był ciepły, gotowany, no i żeby znalazło się tam kilka elementów, o których między innymi mówi nam piramida zdrowego odżywiania i aktywności fizycznej osób starszych. U podstawy tej piramidy oczywiście znajduje się aktywność fizyczna. Z wiekiem, kiedy nie mamy już obowiązków zawodowych, nie chodzimy codziennie do pracy, ta nasza aktywność nieco spada. Ale przyjmuje się, że dla osób 60+ takie minimum, które pozwala na zachowanie sprawności, na zachowanie w dobrym stanie zmysłu poczucia równowagi, czyli zapobiega upadkom, to jest aktywność minimum 150 minut tygodniowo. Oczywiście te 150 minut możemy sobie rozbić na krótsze treningi, ale nie może to być jednostka krótsza niż 10 minut. I oczywiście zaleca się tutaj umiarkowaną aktywność fizyczną, czyli to mogą być spacery, jazda na rowerze. Więc to jest ten pierwszy element, aktywność fizyczna. Drugą podstawową rzeczą jest odpowiednie nawodnienie. Osoby starsze często mają zmniejszone odczuwanie pragnienia, więc też zdarza się, że zapominają o piciu, a na to powinny szczególnie zwrócić uwagę, dlatego że osoby starsze powinny wypijać mniej więcej od 2 do 3 litrów dziennie. A jeżeli ktoś jest aktywnym seniorem, to dodatkowo powinien pamiętać, aby po każdym wysiłku fizycznym, po każdej aktywności uzupełnił płyny. Oczywiście niekoniecznie za każdym razem musi być to woda. Tutaj też dobrze sprawdzą się na przykład napary ziołowe, herbata zielona, soki warzywne, świeże bądź świeże soki warzywno-owocowe. Do tego naszego dobowego bilansu wodnego nie zaliczamy na pewno kawy ani słodzonych napojów. Także pamiętajmy o tym, aby popijać tą wodę, nawet jeżeli nie odczuwamy pragnienia, po kilka łyków, po parę, paręnaście razy w ciągu dnia. To na pewno pozwoli nam na to, aby zapobiec odwodnieniu. Kolejnym elementem piramidy są warzywa i owoce. I to jest element, składnik, którego w naszej diecie nie powinno zabraknąć. Powinno go też być najwięcej. Tak obrazując, to jeżeli mamy posiłek, to te owoce i warzywa za każdym razem powinny zajmować mniej więcej połowę naszego talerza. Dlaczego jest to tak istotne? Przede wszystkim warzywa to jest włókno pokarmowe, czyli błonnik, więc on wspomaga nasz metabolizm. Co też istotne, błonnik działa ochronnie na serce i układ nerwowy, więc z tego powinniśmy korzystać jak najczęściej. W przypadku owoców to jest dobre źródło tak zwanych witamin antyoksydacyjnych, czyli takich witamin, które niwelują skutki stresu oksydacyjnego, a co za tym idzie, opóźniają też procesy starzenia. Owoce i warzywa to też świetne źródło związków polifenoli. Są to związki, które działają w wielu kierunkach. Działają neuroprotekcyjnie, czyli wspierają pracę naszego układu nerwowego, działają antynowotworowo, wspomagają pracę naszej mikrobioty jelitowej. Gdzie znajdziemy najwięcej polifenoli? Warto często sięgać po brokuły, jarmuż, cebulę, jabłka, pomarańcze, no i przede wszystkim owoce sezonowe, takie jak truskawki, maliny, jagody, borówki, czarna porzeczka. Następny poziom piramidy to produkty zbożowe, no ale tu przede wszystkim powinniśmy wybierać produkty pełnoziarniste, czyli grube kasze, takie jak kasza gryczana, kasza jęczmienna, może się też pojawić brązowy ryż, pełnoziarniste makarony. Przede wszystkim dostarczą błonnika, ale i też istotnych mikro, makroelementów, takich jak cynk, magnez, no i witaminy z grupy B, które są istotne dla funkcjonowania naszego układu nerwowego. Kolejny poziom piramidy to nabiał. No i tu to, po co codziennie powinniśmy sięgnąć, no to przede wszystkim napoje mleczne, ale fermentowane i chudy twaróg. Oczywiście od czasu do czasu możemy też tę porcję tego przysłowiowej szklanki mleka zastąpić tłustym serem, ale to raczej sporadycznie. Chodzi przede wszystkim o to, aby zapobiegać utracie wapnia, co przyczyni się do tego, że nasze kości nie będą traciły na swojej masie i to pozwoli nam uniknąć skutków osteoporozy, czyli zapobiegać po prostu złamaniom. Z wiekiem te kości nasze tracą ten wapń, więc tutaj przede wszystkim należy pamiętać, żeby uzupełniać ten ważny składnik naszej diety. Poza tym, jeżeli komponujemy nasz posiłek i chcemy, żeby tam znalazły się te produkty białkowe, to warto też sięgnąć po strączki, czyli soczewica, fasola. Jest to świetna alternatywa dla mięsa, dla produktów mięsnych. A w przypadku mięsa, no to przede wszystkim staramy rezygnować się z tłustego mięsa, z czerwonego mięsa, czyli unikamy niepożądanych tłuszczy w naszej diecie, więc staramy się właśnie ograniczyć spożycie tego mięsa, aby nie zwiększać ryzyka chorób sercowo-naczyniowych. Jeżeli mamy ochotę na mięso, to warto skorzystać z tego chudego tak zwanego mięsa, czyli tu przede wszystkim drób. No i też 2 razy w tygodniu warto jeść ryby, tłuste ryby, morskie przede wszystkim, makrela, tuńczyk, z uwagi na dużą zawartość kwasów tłuszczowych omega-3, które pomagają nam regulować poziom cholesterolu, no ale przede wszystkim też kwasy tłuszczowe omega-3 mają właściwości przeciwzapalne. No i czubek naszej piramidy wieńczą typowo już produkty tłuszczowe, czyli oleje, orzechy. No i tutaj oczywiście orzechy ze względu właśnie na zawartość tych zdrowych, jednonienasyconych i wielonienasyconych kwasów tłuszczowych. I taka przekąska w postaci na przykład orzechów włoskich może być świetną alternatywą do zastąpienia słodkich przekąsek, czyli jednak staramy się i unikamy tego cukru, cukru rafinowanego, białego w naszej diecie, dlatego że przyczynia się on między innymi do rozwoju chorób typu cukrzyca, cukrzyca typu drugiego. Musimy pamiętać o tym, że z wiekiem spada też wydolność naszych narządów wewnętrznych. Dotyczy to również trzustki. Produkuje ona mniej tej insuliny, a wiadomo, że słodkie przekąski, słodycze w bardzo krótkim czasie i szybko podnoszą nam poziom glukozy we krwi. Więc tutaj, aby uniknąć tego, to starajmy się tak komponować te nasze przekąski, żeby było tam jak najmniej słodyczy i wtedy możemy to zastąpić właśnie czy orzechami i dzięki temu uzupełnimy sobie niezbędne kwasy tłuszczowe, czy też po prostu świeżymi owocami. Tu dodatkową korzyścią będzie to, o czym wspomniałam wcześniej, czyli między innymi też właśnie te witaminy Antyoksydacyjny. No i tłuszcze, tu przede wszystkim staramy się używać tłuszczy, które są zimno tłoczone, oliwa z oliwek, świetnie też sprawdzi się awokado. Do smażenia wykorzystujemy oleje rafinowane. Tu chodzi o to, żeby jednak nic się nie zadziało niepożądanego podczas smażenia, ale też jeśli chodzi o produkty smażone, no to również starajmy się, żeby one gdzieś tam jak najrzadziej lądowały na naszym talerzu. Na co jeszcze warto zwrócić uwagę? Na spożycie soli. Ona przyczynia się do wzrostu ciśnienia tętniczego, więc staramy się jednak mimo wszystko ograniczać zużycie tej soli, wybierać produkty z bardzo małą zawartością soli, bądź też niesolone. Z wiekiem spada wrażliwość kubków smakowych, więc też te jedzenie może jakby nieco gorzej smakować, ale co możemy zrobić? Wykorzystać w naszej kuchni świeże zioła, które poprawią smak, poprawią aromat naszych potraw, a poza tym przyniosą nam jeszcze wiele korzyści prozdrowotnych, bo na przykład wspomogą proces naszego trawienia. I z takich świeżych ziół w naszej kuchni oczywiście świetnie sprawdzą się te popularne przyprawy, takie jak natka pietruszki, świeży koper, szczypior, ale możemy też sięgnąć po świeżą bazylię, tymianek, rozmaryn, oregano. One doskonale urozmaicą naszą codzienną dietę. No i jeszcze jeden ważny i istotny element. Z wiekiem spada też możliwość organizmu do wchłaniania różnych składników mineralnych, makro, mikroelementów, więc osoby starsze powinny pamiętać o tym, żeby codziennie suplementować witaminę D3. 2000 jednostek dziennie należy przyjąć. I tutaj warto pamiętać, ta witamina D3 oprócz tego, że wspomaga naszą odporność, to jeszcze właśnie reguluje gospodarkę wapniową w organizmie, więc też przyczynia się do tego, że ograniczamy właśnie ryzyko rozwoju osteoporozy.
Ja to bym powiedziała tak, że o dietę to powinno się dbać nie tylko w moim wieku. Od zawsze. Przede wszystkim dziecko od samego urodzenia powinno pić pokarm mamy, a nie te wszystkie tam różne takie inne dodatki. I zawsze powinniśmy dbać o dietę, nie przejadać się, nie pić dużo alkoholu, nie palić papierosów, w ogóle Dieta to jest podstawa życia, a jeszcze do diety bym dodała dobre samopoczucie, przyjaźń do ludzi, kochać ludzi, szanować siebie, mówić sobie dobre słowa, być przyjaznym w życiu, to wtedy możemy osiągnąć cały cel życiowy i dożyć tyle lat, co ja.
Uczę się w dalszym ciągu, bo na przykład nie mogłam zrobić nigdy naleśników porządnie. No i przyszłam i dowiedziałam się, że trzeba takiej wody bąbelkowej czy takiej. No dowiedziałam się, że tak mi wychodzi, to jest bardzo dobrze. A zawsze byłam taki, mówię, no nie nauczę się, nie, to, no coś takiego. Także ciągle coś się uczę, coś dobrego, coś dokładam przodem, no działkę mam i jedzenie zdrowe z działki. Przede wszystkim. Marchewka, pietruszka, czy to jest zupełnie, zupełnie inne. I ta przyjemność robienia na działce, tego podlewania, tego grzebania w tej ziemi, bardzo lubię. I to mnie cieszy, że mogę sobie zająć czas. No tutaj też jak nieraz pomagałam, bo bardzo to lubię. Oczywiście to jest bardzo dobre. Na stare lata to jest, no bym powiedziała każdemu. Nie siedzieć w domu. Po prostu człowiek w domu się zamyka, to dziczeje tak. Bogiem a prawem dziczeje. A tak to tu się dowiem, coś pogadam, to się pośmieje, a to jest w życiu bardzo ważne. To jest pół naszego życia. Nie trzeba tabletek nawet na ten uśmiech zawsze. Ten uśmiech dla człowieka, ja uważam, naprawdę tak uważam, że jak idę ulicą, jak ktoś się do mnie uśmiechnie, to już go lubię. Po prostu mamy się do siebie uśmiechać. Tyle by nam zostało tego życia, wesoło żyć.
Pierwsze, żeby poprawić sobie warunki życia i zdrowo żyć, przeprowadziłam się z dużego miasta do małej miejscowości. Kupiłam sobie działkę ogrodniczą, uprawiam zioła, warzywa. Po prostu chcę się odżywiać zdrowo. No i żeby było smacznie, no to czasami przygotowuję dobre nalewki, bo dla nas też jest coś potrzebne dla pokrzepienia ducha. Spotykam się teraz więcej, na przykład z seniorami. Jest nas grupa ludzi, która się zaprzyjaźniła i jesteśmy bardzo serdeczni. Sobie przekazujemy różne sposoby, na przykład na żywienie, czy zastosowanie różnych przypraw. No i że nasze życie takie jest tutaj bardzo pogodne i serdeczne między nami.
W żywieniu na pewno powinniśmy unikać Potraw smażonych, ostrych przypraw, bo też nie każdy może ostre przyprawy. Poza tym ograniczyć zużycie soli, która powoduje, że ciśnienie wzrasta. Więc to są takie podstawowe zasady, na które powinniśmy zwrócić szczególnie uwagę.